Gdy tak przechadzam się uliczkami i widzę te wszystkie dzieci, ogarnia mnie jedna myśl. Co się kurwa stało? Kiedy przypomnę sobie swoje dzieciństwo, ach, godzinami poza domem, gdzie słowo internet było mi obce, gdzie liczyła się tylko zabawa i dobrze spędzony czas z kumplami, gdzie nikt nie miał komórki, a i tak każdy wiedział, gdzie się szukać, gdzie nieliczni mieli komputer, będąc panami na osiedlu i jednocześnie nie spędzając dniami przed jego ekranem. Stary nie jestem, to było niedawno, więc co się takiego stało? Na próżno mi teraz szukać wesołych gromadek dzieci w parku, wspinających się na drzewa, ganiających ptaki, kopiących piłkę, grających w klasy. Czy którekolwiek dziecko stąpa jeszcze po chodniku uważnie starając się nie nadepnąć na linię? Ileż to frajdy dawało. Nie twierdzę, że to wina internetu, aż tak stetryczały nie jestem. Kiedy byłem młody, zbierało się chyba wszystko. Monety, znaczki, kapsle, nakrętki, tazosy, karty, naklejki, plakaty, no po prostu wszystko. A i tak nic nie przebije kolekcji stłuczeń i siniaków. Dziś co najwyżej dzieciaki pochwalić się mogą kolekcją gier na półce, które zresztą i tak wybłagały u starych. Dziś łatwo zaobserwować dziwną tendencję w prześciganiu się, w tym także rodziców, które dziecko jest najlepsze, nie tylko w stopniach, ale na przykład w zajęciach dodatkowych i najgorsze w wyglądzie. Wiem, że jeszcze 20 lat temu nosiło się ciuchy po starszym rodzeństwie, ale to miało w sobie jakiś charakter. Teraz jak dzieciak nie jest modnie ubrany, zostanie po prostu odrzucony przez rówieśników. Przykre. Kurwa, jakoś sobie nie przypominam, by ktokolwiek z moich lat w podstawówce patrzył na ubiór kolegi. Komuna nie pozwoliła wam rozwinąć swoich zainteresowań, nie narzucajcie więc tych chorych aspiracji na swoje dzieci. Szczyt zepsucia XXI wieku idealnie widać w placówkach gimnazjalnych. Nie sądzę, by było drugie miejsce skupiające tak wysoki poziom ignorancji, głupoty oraz demencji. Chociaż kościoły znowu tak bardzo w tym nie odstają. Lista przejawów głupoty młodych ludzi z tych miejsc jest długa, jednak najbardziej wkurwia ich cwaniactwo i poczucie dorosłości. Wielcy panowie świata, wiedzący i znający się na wszystkim, nie bojący się nikogo ani niczego. A gdy przychodzi co do czego, piersi spierdalają z płaczem do mamusi.
Ej, ziomuś, masz fajkę?
Spierdalaj.
No jaki cham! Co za kutas się nawet nie podzieli fajką, tylko idzie dalej.
I te ich zajebiste melanże przy dwóch piwach zakoszonych w domu, żeż chuj by ich strzelił. Okres buntu, poznanie części dorosłego życia. Sam święty nie byłem. Popijało się, popalało, ale gdyby ojciec się dowiedział, to do dziś czułbym jego wściekłość podczas siadania. Bezstresowe kurwa wychowanie i nim się obejrzysz, gówniarz ma większą kontrolę nad tobą niż ty nad nim. Nie wiem jak wy, ale ja wiele bym dał, by wróciły lata 90. Choć z roku na rok coraz mniej z nich pamiętam. No i są jeszcze osoby ze szkół średnich, czyli rocznikowo bliżsi mej osobie. Ostatni przyczółek normalności. Chociaż plewi się w nich to jebane hipsterstwo niczym chwast najgorszy. Ale z dwojga złego, wracając do domu późnym wieczorem, wolę spotkać na ulicy hipstera wyglądającego jak bezdomny klaun, niż najebanego piętnastolatka chcącego pchnąć mnie nożem dla zabawy.